No i siemano na kanale. Mamy dzisiaj zdrapeczki za stówkę jak zwykle. Mamy dwa razy Paradiso, super linię, owocową eksplozję razy dwa, Vegas, perły, te rubiny, szafiry, nie perły, rubiny, nie było takiej zdrapki u mnie. Król Cash, różowe diamentowe, gorączkę pustaka, ekstra pensję, portfel zielonych i dolara. I zaczynamy. Zaczniemy może sobie od owocowej eksplozji o numerze drugim, a co? Naddrapane wszystkie liniowe symbole już są, żeby było szybciej. No i drapiemy. I pierwszy symbol to jest kokos. Mam nadzieję, że będzie lepiej niż wczoraj, bo wczoraj to była tragedia. Cytryna jest pojedyncza, to przy okazji. Ananas. No i niestety pomarańczy już nie będzie. Pewno będzie pusto. Arbuz. Przedostatnie są kiwi. No i ostatni symbol to winogron, czyli pusto. ST, czyli pusto. Bierzemy się za super linię o numerze 7. Pierwsze jest słońce, którego nie ma. Sakwa. Arbuz. Nie ma arbuzów. Czapka jest tylko jedna i słonia zablokowała. A nie, tu jest jeszcze jedna. Ale i to i tak nic nie daje. Okulary. Jedne. Łódź. No same słabe symbole wpadają. Leżak. Dają to, co nie daje żadnej wygranej. Moneta także jest raz. Ale słaba zdrapka. Biedronki nie ma w ogóle. Kości nie ma. I ptak też nic niestety żadnej wygranej nam nie daje. Pusto. BR, czyli pusto.
Dolar o numerze 5 wygrywa 34, 26, 31 i 35. Same wysokie. No oczywiście, że 9 jako pierwsze. Same małe liczby na początek dają. Co za dziady. 33 obok oczywiście. 6, 21, 24, 11, 29 i 32. Pusto. Portfel zielonych o numerze pierwszym. Wygrywa 1, 22, 33 i 29. Pierwsze jest 19, w ogóle dziesiątek nie ma w tej zdrapce. 27, 33, 31, 20, 16, 26, nie w tej zdrapce, 14, 28, 6, 24, 34, 32 i 35. Pusto. M i A, czyli pustolino. Ekstra pensja o numerze szóstym wygrywa 22, 21, 16 i 2. Pewno będzie kupa trzydziestek. Pierwsze jest 9, 1, 23, 18, 8, 24, 19, 15, 4 i 30. Pusto. Ale lipa. Co jest z tymi zdrapkami, nie mam pojęcia. Ostatnia za piątkę, czyli owocowa o numerze szóstym. Pierwsza jest brzoskwinia. Też tu wątpliwe, żeby coś było. Karambol. Kiwi.
Kokos. Już mogli go darować, bo on nic nie daje. Truskawka. No i co będzie ostatnie? Pewno coś, co nie da wygranej. Arbuz. No i właśnie, arbuz nic nie daje. Kolejny pustak. J i G. Ale wygranych naprawdę. Bierzemy się za Paradiso o numerze 10. Pierwszy symbol to krab. No tu ciekawie wygląda. Jestem ciekawy, czy będzie aparat. Bo on by dał tutaj 10 złotych. Ale na razie jest krab. No, torba brakuje do głównej wygranej, ale tutaj też jest torba, więc nie będzie toreb. Napój. Napój jest tylko raz. Jak zwykle. Bluzka. Serce. Serce jedno. Kapelusz. Wszystko pojedyncze, no co za zdrapka. Ewentualnie od święta coś dwa razy się pojawi. Okulary. Parasol. O, będzie pusto. No termometru to na pewno nie będzie. Chociaż nie wiadomo. Kompas to jest mi niepotrzebny. I ostatni symbol to wodolot, niestety. Pusto. Nawet dychy pożałowali dziady. X i Q. Gorączka złota o numerze 18. Ostatnia sztuka była. Zobaczymy, czy coś przyniesie. Chociaż zwrot. Gwiazda, kwiatek, wiśnie, zegar, naszyjnik, szpilka, biedronka, słońce, auto, klucz, kwiat, korona, narty, kufer, trofeum, perfumy, podkowa, pierścionek, ale to nie w tej zdrapce, bransoletka i mucha. No jak zwykle ostatnia sztuka musi być pusta. Tu jeszcze Vegasa zróbmy o numerze 22. Na jutro też mam Vegasa.
I zobaczmy, czy pojawi się jakiś dolar. Jest piłka, ananas, pik, melon, palma, kawa, śliwka, garnek, śliwka. No wszystko jest zielone, ale żadnego dolara. Nic a nic nie widać. Tak jak widać, same nie te symbole. Jest dolar. Będzie 10 złotych. Dzwon, kwiat, drugi dolar i trefl. To będzie pewno zawrotne 20 złotych. A nie 30 i 20. 50 złotych. Szału. Chociaż jedna zdrapka zaszalała. Nie pamiętam, jakie tu kontrolne są dla 50. Teraz szukać tych kontrolnych tutaj. Dobra, jest 3 razy E na górze. Pierwsza zdrapka wygrana. Dobrze, że to 50 zł, a nie 10. Dobrze, że wziąłem obie sztuki. Zobaczymy, co będzie w jutrzejszej. Dużo pustaków było, to może też będzie 50, bo w Vegasie zdarzają się paczki z dwiema 50-kami. Dobra, różowe diamentowe 7 o numerze 20. Pierwsze jest 2. O, czerwona siódemka, czyli razy 2. 3, 8, 4, 3, 2, 9, 9, 3, 8, 4, 9, 4. Chyba już więcej nic nie będzie. 6, 5, 5. Jest czarna siódemka. 8 i 5. No to będzie 30 zł zapewne. A nie 20, czyli 40 i 50. No to już jesteśmy na 0. No to jeszcze jedna zdrapka będzie wygrana i mamy plusa. Ale pewno go nie będzie. Król Cash o numerze 15. Czyli numerologią się warto było zastosować, że końcówka paczki było 20 i numerek 20. Kiedyś w Superliniach tak miałem i też było 20 zł. Tyle, że z numerem 41. Dobra, lecimy. Szukamy plusa. Wygrywa 56, 32, 47, 27 i 28. Nie ma dziesiątek. Pierwszy jest 52, szkoda, że nie 32. 12, 46, 59, 57, 26, 16, 55, 35, 33, 13, 21, 44, 43, 45, ostatni rządek, 22, 15, 23, 54 i 11. Pustolino. Gdzie te kontrolne? M i V. Rubiny, szafiry o numerze 7. Strasznie głośno dzisiaj przez to, że na przedszkolu coś tam panowie robią. Wygrywa 51, 32, 17, 34 i 56. No, myślałem, że dzisiaj będzie moja krzyżówka już na kanale, ale no niestety. Jeszcze jest ta sama paczka, co wyciągnąłem 40 zł. Coś jej nie chcą kupować. I co jest pierwsze? Pierwsze jest 13, 38, nie ma dwudziestek, nie ma czterdziestek, jakby co. 16, 41, no dajcie z sztabki złota. 59, 48, 36, czemu nie 56, co? 42, 37, 11, 49 i mamy plusa! Są sztabki. 21, 31, 19, 44, 35, 58, 28 i 43. A pod sztabkami jest 25 zł. No i super! Jest plus! Wreszcie pojawił się plusik na kanale. Dobra, jest MM, czyli wszystko się zgadza. Czyli mamy plusika. No i Paradiso już nie szkodzi, jeśli będzie puste. I tak już dzisiaj jest dobrze. I zaczynamy. Numer zdrapki 1. Pierwszy symbol to parasol. No tu by się najbardziej przydał arbuz. Bo byłoby 500 zł.
Ale nie będzie arbuzów. No właśnie, jest torba. Może wodolot wpadnie, nie wiem. Może dadzą wodolot tą dychę. Tęcza. No tęczy trochę jest. Motyl by się przydał, byłoby 2000. Ale nie dadzą na pewno. Dobra, więcej tutaj nie ma nic. Aparat. No deski to na pewno nie będzie, bo się powtarza. Aparat jest tylko jeden, niestety. I jest dycha kolejna. Bo jest wodolot. Kostium kąpielowy. Tu jest pierwszy kostium i tu jest drugi kostium. Trzy ostatnie symbole. Nuta. Lody. I ostatnie co będzie? A tu jeszcze aparat jest niezdrapany. I ostatnia jest ośmiornica. No ale ośmiornica nic nie daje, ale nie szkodzi. Dobra i dycha. Sprawdźmy, czy jest BBB. Tak jest. No i super. Wkład była stówka. No 4 zdrapki wygrały tylko, no ale za to jest bardzo dobry wynik. Tu jest 50, tu jest drugie 50, to już jest 100, tu jest 25 i tu mamy dychę, czyli mamy 135 zł wykładu, czyli na plusie 35 zł. Jestem bardzo zadowolony. Miejmy nadzieję, że jutro będzie podobnie. No i co? Jak się podobało, to łapka w górę. Proszę Was serdecznie o subskrypcję. No i co? I do zobaczenia na następnym odcinku.